Dobra, czemu stoimy na dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach? Tak, Nasus, Nasus jest mocny. Jest, jest bardzo ten... Jest, jest cholernie tanki. E, ma dużo sustainu. Nasus jest, jest jedną z tych postaci, które i dostały buffy przez zmiany i, są, i jest dobry na postacie, które dostały buffy.
Grant me the strength to forge my flame a world beyond words.
Jednocześnie. Poka Nasusa. Będę mógł zagrać coś Nasusem. Ostatnio grałem Arama.
To Summoner's Rift.
Truth, guide my sword.
E, Nasus na Aramie to było dziwne. <clears throat> Ale był dosłownie niezabijalny. W pięć osób nie mogliśmy mu nic zrobić.
thirty seconds until minions spawn.
Are you a talking animal? I'm immortal? Why are you so buff? I bring the light wrath!
Prawie.
I salute the flame.
<clears throat> Jeśli szłaby z nami F K, to już byłoby ok. Wow.
First blood. An enemy has been slain.
Dobrze, że pomogłem.
The celestial realm awaits.
Spawn.
I chyba nic nie stracę. T F jest giga O P? Nie zgodzę się z tym.
I shall forge the dark within and rise in glory.
Dobra, ej, a jeśli idę kryta, to co idę? Kraken. Nashora wtedy w ogóle nie idę. Trochę niepotrzebnie ten Pyke wbił. Jakby trafił Q, to byłoby ok, podejrzewam. Cześć. Ej, czy mogę mu nakopać na pierwszym?
The moment justice bends, it breaks. Endure!
No, jak tam?
What is dark in me, I will illuminate.
Dobra, jeszcze raz.
Flame purified.
Ekko będzie musiał tu szybko przyjść. Muszę warda postawić.
Mortals are blinded by their own misery.
An enemy has been slain.
The divine path shows no favor.
An ally has been slain.
Dobra, muszę cały czas na tego Ekko patrzeć. <clears throat> Czy mi zaraz nie wyskoczy.
To find grace, I cannot fall.
F K. Źle idzie F K.
If you were innocent, I would not be here.
An enemy has been slain.
X D.
Fear me. I will not bend. I salute
Dobra. E, to co? To. I to. I teleportuję, czy nie? Nie, nie muszę. Fala się będzie odpychała do mnie.
Ally has been slain.
<clears throat> Czy nie lepiej Shield Bow, Phantom i Navori? Eee, duże value ma Kraken, z tego względu, że mają na przykład Alistara. I Kraken brzmi bardziej fun. Wiesz, to jest dodatkowy damage.
Live long enough, and all lies crumble to dust.
Dodatkowy damage zawsze jest fun. Zawsze jest lepszym wyborem niż przeżywalność.
Let loose the flame!
Sorry?
Endure! A clean cut divides darkness and light.
No, trochę zabolało w sumie. Dobrze, że mam T P K, nie? To jest właśnie śmieszne, bo możesz go zaorać, ale gość ostatecznie i tak będzie...
Fear me! Heal by fire.
Będzie cię zabijał.
By divine edict! The celestial realm awaits.
Dobra, chyba się tepnę, wiecie? Czy, czy po szóstce dopiero? Ja dalej mam flesza, nie wiem jak z nim.
I bring the light's wrath!
Patrzcie to.
Flame purified. Celestial justice guide my blade.
Ma ona?
Extend <laughs> jest! Perfekcyjny kill. Idealny. I patrzyłem na manę, żeby, że brakuje mi, brakowało mi dziesięć many i na level, żeby dziabnąć typa.
Killing.
A gość gra z Ignite'em. Uuu. Big uff. On teraz jest smutny. Czy C C C pyta, czy opłaca się inwestować teraz w Bitcoina?
Heal by fire.
Ja bym w C C C inwestował wszystko.
Pieces do not concern me, only actions.
W siebie. Najlepsze są inwestycje. Dobra, ej, ale ten Kraken na pierwszy jest taki śmierdzący, ale zrobię go. Testujemy. Kraken jest fajny na później, a na pierwszy item to tak
Injustice is a festering rot, and I am its cauterizing blade.
nie wygląda bardzo zachęcająco.
An enemy is unstoppable.
Flame purifies.
Nie zdążyłem E rzucić.
Darkness be gone!
Po co tak? Zawsze to samo robicie.
Heal by fire.
Zawsze to samo po prostu. Nie przychodź tu. No znowu idzie. Przecież widzę, że idziesz.
The path to light is a lonely one.
Dać mu się zgankować, widzowie? Będzie fajnie. Nie mam jeszcze ulta.
Kurwa, spok.
A R E S dziewięćdziesiąt jeden P L. trzy złote. Wow, panie zasluzyls za tego killa, no i za Kayle na topie.
O, dziękuję. Wyceniasz tego killa za, na trzy złote?
Surrender and I'll make this quick.
No dobra. Ja nie ustawiam value grania Kayle. A!
Enemy killing spree.
Jednak nie zasłużyłem. Ale pokaleczyłem C S-y. O.
Ally has been slain.
Nie miałem prio.
I cannot rest. I will not.
Ej, chyba mogę go odciąć, co?
Flame purifies. Righteous glory!
You have slain an enemy.
Buried with your transgressions.
Jak oceniacie jego wkurzenie?
An enemy is godlike.
Może huragan i hydrę? E, tak. To brzmi okej. Botrk jeszcze przydałby się gdzieś w tym buildzie, nie?
An enemy is godlike.
Gdzie oni tak giną?
I slip, I will fall. And so I must fly.
A tak speeda mi trochę brakuje, ale spokojnie, to się zaraz nadrobi.
Let loose the flame!
A D czy A P Kayle lepsza? Ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że teraz A D może mieć trochę przewagę. To jest bardzo dobre dla mnie.
Where there is evil, I shall go.
Kurwa, spok.
A R E S dziewięćdziesiąt jeden pl.
On zaraz zginie drugi raz.
trzy złote. Kolejny kill, kolejne trzy złote.
O!
I am divine wrath.
To teraz gadamy. <laughs> Jest! On znowu nie żyje.
Killing.
Dzięki, Ares. Za donata.
Thus the mighty fall.
Ciszej donaty. A, są głośno? A to i tak lepiej niż jak wcześniej, kiedy w ogóle ich nie było słychać.
Enemy rampage.
Ale chyba ściszyć mogę. Wcześniej miałem problemy, żeby zgłośnić. A, ale ściszyć chyba powinienem dać radę łatwiej. Czekaj, zobaczmy. Dobra, ściszam o pięć decybeli. Będziecie musieli mi mówić, jak są za cicho albo za głośno.
I shall purify this land with fire if I must.
Ej, jak przybliżasz, to powinny paski H P być też takie. Że przybliżone, bo to głupio wygląda. No, czemu bez dźwięku się...
The just rise above this mortal soil.
O, zepsułem. Zepsułem i nie było dźwięku. Dobra, jednak będą głośne donaty. Wiecie co? Wolę głośne donaty niż brak donate'ów. Tak.
Would that my path be true.
Chodź tu.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Asysty nie dostałem. Czekaj, u was było słychać donate'a tego? Tylko ja go nie słyszałem? Był dźwięk? Dobra. Dobra, ja go nie słyszałem jak coś.
I took up my mother's sword, and with it, her purpose.
Eee, czyli muszę mieć jakieś takie, jakąś śmieszną rzecz, że coś w ustawieniach musi być u mnie, że nie idzie audio w odpowiedni sposób.
Ja mam tak zrobione, że ja, ja mogę słyszeć... Y, in, inaczej mam ścieżki ustawione do streama do was,
Only the innocent will be spared, if I can survive.
a inaczej y, do słuchawek swoich.
An enemy is legendary.
Kurde, oni... Ale mają nafidowaną... Ta, o osiem fragów. Porąbało was.
An enemy is
Heal by fire.
Znowu to samo?
An enemy has been slain.
I will never.
Ale teraz wyszło, teraz wyszło.
You have been slain.
Ale mnie przetrzymali długo. Ciekawe, czy da się inaczej ściszyć. O, może się da, czekajcie. A, nie, czekaj, teraz będzie chyba okej, chyba będzie tak samo. Widzę, że to się ściszyło.
The light renews.
Okej, git. E, trochę niedobrze, że idę A P, A D, jak mamy A D team.
Has been destroyed.
Ale zaraz mam jedenasty level. Zobaczymy, jak się będzie grało na Doga Abusera.
Let me grow stronger, that I might vanquish the forces of darkness.
Tristany.
Let me transcend mortal frailty.
Psy są O P, więc nie dziwne, że abuzuje.
The unrighteous will burn!
Nie to co koty. Jest. Lecę, lecę. Lecę. Dobra.
Flame purified.
O, czekajcie, jeszcze plejty.
My devotion is unbreakable.
Your team has destroyed.
Muszę czekać na czternastą.
I bring the light back! I will bring justice to this world, no matter the cost.
Odrzuci mnie.
Kurwa, fuck.
Tomasz Cybulski.
My sword
dziesięć złotych.
Has been slain.
Na pocieszenie za dead'a.
eternal.
Shut down.
Dzięki wielkie. Pocieszony się czuję.
Your guilt is clear. Heal by fire.
Shut down.
Dzięki, Tomek.
Flame purified.
Ej, ale mam golda. trzy tysiące nagle.
Po co numer konta Seta? O co chodzi? <laughs>
Has destroyed a turret.
My stalwart heart.
Ej, teraz dźwięk był ciszej, głośniej? Nie, powinien być trochę ciszej chyba niż wcześniej.
I salute the fallen.
Dobra, ej, i co kolejny składam w tym buildzie? Na pewno nie Navori. Hydra? Od razu? Hydra. Sprzedam... Spróbuję Hydrę. Hydra jest dzika.
Heal.
An enemy has been slain.
Lubię dzikie itemy. Dużo A D.
An ally has been slain.
I Drake'a zgarniamy? Tak. Nawet jak Tristana zgarnia fragi, to nic.
Only those with malice in their hearts need fear the light.
Gdzie boczk? Nie wiem, nie wiem, czy będzie nawet. Ale to ładnie wygląda. Ej, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Kayle z tym.
Fear me. Wings of immortal flame, lift me from mortal temptation.
Okej, to jest po prostu... Można składać ten item tylko dla samych efektów wizualnych. Te fale się wydają tak, o tak dużo mocniejsze. Hmm. Puf. Puf.
The greater the evil, the greater its opposition.
Cześć.
Flame purifies.
Od wieży egzekucję dawaj, stary.
An enemy has been slain.
<laughs> No co? Co jest?
Heal by fire.
A, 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 chodź tu.
Kneel before the light.
O nie, on jest szybszy. On ma pięć movement speeda więcej. Ale tu nie ma kwiatków. Tutaj nie ma kwiatków.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Chyba dętka.
Flame purifies.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Uuu. No sorry.
I was purified in the light. Definite trap.
Czy ich bot może tu wskoczyć? Tristana żyje, ale nic nie zrobi. Ona ginie na E.
Their deeds shall be weighed on the scales of stars.
Mogłem ją zabić w ogóle.
Killing spree.
Fajny damage, co?
Your team has destroyed a turret.
Let loose the flame!
Przypominam, że mam dwa itemy dopiero.
I am born from the flame of their sins.
Eee, Okej, okay, dobra. Chyba, chyba najpierw Runaan. A dopiero potem Navori.
Fajny ten heal. E, Hydra jest, jest porąbana. Ten item jest tak broken. Jeden item czternaście procent y, Omnivampa.
An ally has been slain.
Ja, ja przypominam jeszcze raz. Riot mówił, że będą nerfili heale.
I shall purge this world of evil, and the fires of justice shall vanquish the darkness.
Trzy jak liczymy buty. Butów się nie liczy. Liczy się tylko to, co ci daje do mityka. Efekty. Tak oficjalnie powiedział Phreak, który reprezentuje Riot, więc tak jest. Da się jakąś postacią auto outrange'ować turret? Na Lethal Tempo możliwe. Cox z Lethal Tempo chyba outrange'uje.
Burn all deceivers!
Twitch outrange'uje, nie? Ej, chcę spróbować jeden v dwa? Czy nie?
Your turret has been destroyed.
To obija od razu. Genialne.
I am anointed in the fire of absolution.
Ciekawe, czy mogę im nakopać. Mogę tu zginąć też.
Shut down.
Idzie już tutaj set.
Heal by fire. Fear me. The fallen will never rise.
Okay.
Rampage. Double kill.
Redemption in the light!
I guess. <laughs> Jeżeli chcecie.
Ally has been slain.
Odpalił się ze wszystkim, co miał, gość niepotrzebnie.
An enemy has been slain.
Ale mój team przegrywa też.
I am the light and the glory.
Enemy killing spree.
I bring the light's wrath. Let pay.
Ej, ta mapa to... Mam wrażenie, że ta mapa to jest to, czym powinien być Ocean. Mapa Ocean. Trochę.
My devotion is unbreakable.
Chociaż niby tam, tam rosną niby te rośliny, nie? W sensie krzaki rosną. Okej, i Navori. E, Navori ma olbrzymią zaletę, o której nie wiem, czy pomyśleliście. Cooldown na E. To jest, to jest tak ważne. Bo to bijesz y, od tego missing health'a i to jest super, nie? Chociaż w sumie widzę, że ten missing health nie jest tak duży. Bazowy.
I shall purge within and rise in glory.
Normalnie on jest duży, to jest na przykład dwadzieścia pięć procent, ale to chyba tylko dlatego, że...
Flame purified.
X D? Gram pewnie siebie, więc nie wiedzą, że nie mam ulta.
My sword is named Burn, and it burns eternal.
Tylko debil by tak wbiegał, co nie? Ej, chyba powinniśmy Drake'a robić. O, fuck.
Ginę? Nie. Tak, ginę. Fuck! Może Jinx się odpali. Jest, Jinx, dawaj! Ona zginie jeszcze. O, dobrze, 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 dobrze! Dobrze, dobrze! Nie. Ale się dali. Jest! Uff, ale to było dzikie. Ej, wy- wyszło tak o w sumie. W sensie, mam wrażenie, że niepotrzebnie ultowałem yy, <laughs> Cwelsona. Yy, bo no niewiele nam to dało, że on przeżył dłużej trochę. Muszę ulta na siebie zachowywać.
They cannot kill justice.
Cieszę się, Immortal, że ci się podoba strumyk. Czy myślisz, że z wykształceniem tylko podstawowym znajdę pracę? No myślę, że ludzie z wykształceniem podstawowym też mają pracę. No ale pewnie na gorszych warunkach, nie?
Wings of immortal flame, lift me from mortal temptation.
A to trochę takie dziwne, że się patrzy na wykształcenie. Tak, tak, że często jest tak, że, że nawet jeśli twoje wykształcenie się nie przekłada na to, co robisz, nie?
Kurwa, spok.
Tomasz Cybulski. dziesięć złotych. Na pocieszenie drugi raz.
Oj, Tomek, nie ustanawiaj takiego precedensu, że będziesz mi płacił za śmierci.
I was purified in the light.
Adam płaci za te... Za kile, ty za śmierci. Dziękuję bardzo za donata. Myślę, że oni mogą...
Flame purified.
Nie zdążyłem. Jeszcze ten atak musiałem mu wrzucić. Fuck. Ekko, Ekko dużo bije. Ej, nie wiem, czy Botrka, czy Witsenda będę szedł. Okej, już wiem, będę szedł Witsenda. Zobaczyłem e, tą Akali. Akali też jest nafidowana. Mm. F K ma... Prawie. Ej, chyba muszę grać dookoła drużyny bardziej. A nie lepiej Mawa? Nie. Chcę coś, co daje on hity. Sorry, Baron.
The light renew.
Runan Waste Golda? Ja myślę, że Runan jest git. Ale Runana buduję, bo potrzebuję sześćdziesiąt procent kryta, nie? To nie jest item oderwany od buildu całkiem. A co lepszego masz? Essence Reavera mógłbym zrobić. Essence Reaver jest chyba nie najgorszy.
Their deeds shall be weighed on the scales of
Z Runanem też, z Navori też jest dobry.
Kurwa, spok.
Tomasz Cybulski. dziesięć złotych. Trzeci raz na pocieszenie.
Oj Tomek, niebezpieczną prowadzisz grę. Ty może nie wiesz, ale wiesz, ja potrafię dobrze zintować.
You have been slain.
Pierdolę. Nie trafiłem R?
An enemy has been slain.
Ale ja mam po prostu grube palce.
Enemy killing spree.
Nacisnąłem, nie wiem, Ctrl T nacisnąłem? Alt, Alt T.
An ally has been slain.
Właśnie. Jak, ta, jak tam, Tomek, ci się podoba nasza gra? Coś szybciej zacząłem ginąć. Czy to przypadek?
An ally has been slain.
osiemset true damage. Ta, to nie jest, no to jest set, to nie jest dziwne. On powinien tak robić też. Czy dużo zarobisz z filmów i streamów? Zależy, czy dużo ginę.
Your turret has been destroyed.
Jak dużo ginę, to tak. Nie, dobra, szesnasty level zaraz i...
Your inhibitor has been destroyed.
I ta gra mi się nie podoba.
Your turret has been destroyed. Destroyed a turret. Your inhibitor has been destroyed.
Flame purified. I am born from the flame of their sin.
Jeszcze szesnasty. Jeszcze chwilę. Okej. Nie ultuję go.
Enemy rampage.
I am your salvation.
Przegraliśmy. No.
Enemy double kill.
Ale szkoda.
Enemy killing spree.
Fuck. Ej, czy ja źle zrobiłem, że ultnąłem tą Jinx?
Has been destroyed. Aced.
Oni... O, chyba trochę, trochę chyba zrobiłem źle. No. Nikogo nie powinienem ultować, bo tylko ja yy, biję damage i robię cokolwiek w teamie, więc ultowanie kogokolwiek innego jest słabe. Kraken nie jest baitem, Kraken jest dobry. Dużo damage'a zrobił poza tym. Dobra. Kogo honoruję? Orlek drę dręczyciel, okej.
Okej, damage jest fajny. Dobra gra. Końcówkę źle zagrałem. Fajna jest ta Kayle nawet. Dobrze się bawiłem, tak wam powiem. E, Okej, dobra. Kto ma... E, ma ktoś z was... Chce zagrać?
Kurwa, spok.
Tomasz Cybulski. sto złotych. Masz już na zaś i na pocieszenie za przegrana.
Dzięki, Tomek. O, ej, czekajcie, to się pokrywa z tym. Dziękuję bardzo, Tomek, za donata. E, hmm. Donaty za przegraną? Okej. To co, teraz dziesięć śmierci mam w cenie. Piszcie niki, kto chce grać. Dzisiejsze wszystkie śmierci sponsoruje Tomek.